Zastanawiam się, czy każdy z nas chciał być kiedyś aktorem, aktorką. No ja chciałam, pamiętam. Trwało to krótko, ale intensywnie myślałam o tym, jakie to byłoby piękne grać role filmowe, być sławną i rozpoznawalną osobą, rozdawać na prawo i lewo autografy. Szybko mi przeszło, z tego co pamiętam, bo właśnie pamięć miałam i mam do dziś kiepską. Bohaterka dzisiejszego podcastu nie planowała aktorskiej kariery ze względu na swoją nieśmiałość. Swoją aktualną drogą zawodową udowadnia, że można robić w życiu wiele różnych rzeczy i spełniać się na wiele sposobów. Dzisiaj na kanapie u mnie siedzi Ania Powierza, która oprócz tego, że jest aktorką, to również y, chyba jest, można powiedzieć, y, y, influencerką, bo właśnie tutaj y, <laughs> jakaś relacja się tworzy. Ania Powierza, aktorka, y, zagrała w Dniu Świra, y, zagrała też w Nic Śmiesznego, w Pannie z mokrą głową, w I Love You, w Złocie Dezerterów, chyba tak powinniśmy powiedzieć, tak.
W Złocie Dezerterów, tak.
I od jakiegoś czasu, już dłuższego, od ponad dwudziestu lat gra w Klanie, w serialu w telewizji polskiej. Rozpoczniemy takim cytatem, który zamieściła na, na swoim profilu na Instagramie. Napisała o sobie tak. Mam czterdzieści trzy lata, jedno dziecko i kilka przewlekłych chorób oraz figurę idealnie podkreślającą wszystkie niedoskonałości, lenistwo, ale też kiepskie wybory genetyczne przodków. Aniu, czy to prawda? To ty to napisałeś? Czy ktoś ci ten tekst stworzył?
Przede wszystkim ci powiem, że strasznie dziwnie było mi słuchać moje słowa czytane przez kogoś innego niż w mojej głowie. Strasznie to było dziwne uczucie. Pierwszy raz tego doświadczyłam, dlatego tak się musiałam nad tym zatrzymać przez chwilę. No to są moje słowa na moim Instagramie. Ja je napisałam. Niestety są absolutnie prawdziwe i każde jedno jest prawdą, bo faktycznie jak tak się zastanawiam, gdyby moi przodkowie wybierali na przykład wśród długonogich protoplastów, ja nie miałabym niecałego metra sześćdziesięciu, a miałabym na przykład metr siedemdziesiąt, długaśne nogi i być może robiłabym karierę modelki. W tej chwili byłabym w Mediolanie.
Czy to, że jesteś aktorką, to ten pomysł powstał, jak miałaś, nie wiem, dziesięć lat? Czy wymyśliłaś siebie w wieku nastoletnim? Czy to w ogóle nie było tak, że wymyśliłaś siebie, a stało się to totalnie za sprawą przypadku?
Ja się starałam wymyślać na wiele różnych sposobów podczas mojego życia, natomiast co ja wymyśliłam, było weryfikowane przez los i toczył on moją historię w zupełnie inną stronę. Aktorką zostałam z przypadku.
I ku mojej wielkiej wówczas niechęci. Ja byłam strasznie nieśmiałym dzieckiem. Potwornie miałam duży problem, żeby w ogóle mówić do obcej osoby szeptem nawet. W pierwszej klasie groziło mi niezdanie i brak promocji do klasy drugiej. W podstawówce oczywiście, mówimy o podstawówce, ponieważ pani nauczycielka moja uważała, że jestem no, pewnie niedorozwinięta umysłowo, ponieważ ona mi zadawała bardzo proste pytania, a ja na te proste pytania nie byłam w stanie odpowiedzieć. Nie dlatego, że nie znałam odpowiedzi, tylko dlatego, że tak strasznie się wstydziłam w ogóle zabierać głos i tu jeszcze przed całą klasą. Była to dla mnie trauma. Więc to, że zostałam aktorką w krytycznym momencie, to był chyba chichot losu. Ja oczywiście zrobiłam pewne delikatne kroki w tym kierunku, bo y, zaczęłam chodzić na castingi, ale wydarzyło się to oczywiście przypadkiem. W szkole podstawowej razem z koleżankami, takimi moimi najlepszymi przyjaciółkami, założyłyśmy teatrzyk amatorski i wystawiałyśmy dla siebie, bo to była tylko zabawa pantomimy, żeby się nie uczyć tekstu i nie musieć właśnie mówić publicznie, co mi bardzo pasowało i bawiłyśmy się świetnie. Do czasu, kiedy y, zobaczyła nas aktorka Maria Ciunelis, y, która właśnie dziecko dała do naszej szkoły i tak strasznie jej się ta nasza zabawa spodobała, że powiedziała nam, że może nam pomóc i na przykład może nam pomóc zorganizować jakieś bardziej prawdziwe przedstawienie. Wtedy, pamiętam, udostępniła nam różne kostiumy z garderoby teatralnej, więc my miałyśmy szansę naprawdę się w to pobawić tak trochę bardziej. I wtedy chyba już zaczęłyśmy mieć jakieś występy cały czas na bezpiecznym gruncie klasy, potem szkoły, ale to było w takim bardzo jakby wąskim, zaprzyjaźnionym gronie, gdzie się czułam bezpiecznie. A potem ta Maria Ciunelis powiedziała, a dziewczynki, bo jest wielki casting robiony do filmu, to jak chcecie, to możecie sobie pójść dla zabawy, zobaczyć, jak taki casting wygląda. No więc ochoczo żeśmy pobiegły zobaczyć, jak wygląda casting do filmu. No ja nie wygrałam wtedy tego castingu, ale reżyser przez wiele miesięcy zastanawiał się, czy obsadzić w głównej roli mnie, czy Paulinę Tworzyjańską, która koniec końców tą rolę zagrała. W końcu wybrał szczęściem dla mnie Paulinę, ale ja dostałam pierwszy mój epizod w filmie i od tego wszystko się zaczęło. No ja byłam wtedy zbyt nieśmiała, żeby powiedzieć publicznie, że ja nie chcę tego robić. Mało tego, to był ogromny casting na całą Polskę. Przetestowali no kilkadziesiąt tysięcy dziewcząt w podobnym wieku. No i tam zostało chyba takich dziesięć najlepszych, które potem zapraszały wszystkie produkcje filmowe, które robiły coś i potrzebowały właśnie dzieci, aktorek w tym wieku. No i zapraszali również i mnie. Ja byłam ciągle zbyt nieśmiała, żeby komuś powiedzieć nie, bo się nie odzywałam do obcych osób. W związku z tym szłam na ten casting i go wygrywałam. I dostawałam kolejną rolę i tak to się potoczyło.
I tutaj ta moja nieśmiałość no, pomogła mi zostać aktorką, bo ja nie, ja nie umiałam powiedzieć komuś, że dziękuję bardzo, nie przyjdę, bo się wstydzę, boję, jest mi głupio. Tylko kiwałam głową i potem mi było głupio nie iść, zwłaszcza że ktoś po mnie dzwonił, zapraszał, pytał się, czy będę, czy już dojeżdżam, czy już dochodzę. No i tak właśnie zostałam aktorką. Próbowałam różnych innych zawodów w życiu, ale los cały czas mnie spycha do bycia aktorką.
Zostałaś aktorką trochę mimo woli.
Wiesz co, no w ogóle ja planowałam w życiu, że zostanę weterynarzem yy, i że raczej będę nieść pomoc zwierzętom.
Mhm.
Mam duże jakby inklinacje i skłonności do medycyny. Kocham tą naukę.
Mhm.
Po dziś dzień bardzo dużo czytam różnych publikacji na ten temat. Moja mama była lekarzem, w związku z tym miałam dostęp do wszystkich właśnie medycznych portali. To mi trochę potem pomogło w życiu, ale naprawdę z lubością i upodobaniem czytałam na ten temat, więc naprawdę wydawałoby się, że ten weterynarz to jest kariera dla mnie, a potoczyło się zupełnie, zupełnie inaczej.
Mhm. Mhm. Czujesz się szczęśliwą y, aktorką?
Wiesz co? Okazało się na całe szczęście w momencie, kiedy już pokonałam tą nieśmiałość, kiedy oswoiłam się y, nawet nie tyle z kamerą, bo kamera nigdy nie była dla mnie problemem, ale ludzie, ekipa, właśnie to, że co chwila ląduję w nowej ekipie wśród nowych ludzi i tego się ich strasznie wstydziłam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak naprawdę to mi ta, ta praca bardzo pomogła się socjalizować.
Mhm.
Ja jestem autystyczna, byłam autystyczna, w związku z tym to były bardzo trudne dla mnie momenty, ale dzięki nim się bardzo dużo nauczyłam i otworzyłam.
Mhm.
I nauczyłam, jak słyszycie, mówić, <laughs> nawet niekoniecznie i nie zawsze pytana. Więc to mi bardzo dobrze zrobiło. No a koniec był taki, że pokochałam tą moją pracę, a już praca na scenie, w teatrze, na żywo przed ludźmi jest czymś, no nie ma chyba lepszej roboty, przysięgam.
Okej, ale po drodze też ym, zrobiłaś studia. Studiowałaś y, na Wydziale Filozofii, tak? Skończyłaś też pedagogikę oraz logopedię, tak?
No właśnie, ponieważ tak, wszystko się zgadza, no ja poszłam na tą filozofię, nie poszłam do Wydziału Aktorskiego, mimo tego, że już byłam wtedy wziętą aktorką i miałam no sporo ról, duży dorobek za sobą.
To się zgadza? Mhm. Mhm.
Natomiast ja ciągle jakoś tak uważałam, że ja jestem w tym aktorstwie przypadkiem.
Mhm.
No i szukałam drogi dla siebie. Bardziej właśnie myślałam, że pójdę też w stronę jednak dziennikarstwa i pisania.
Mhm.
To było coś, co lubiłam robić i w czym się zawsze dobrze czułam. Dlatego też pomyślałam sobie, że zbuduję sobie jakiś taki grunt wiedzy ogólnej, którą potem pewnie będę bardziej precyzować.
Mhm.
Stąd ta filozofia. No, oczywiście też mi pomogła w życiu i się bardzo cieszę, że, że ją skończyłam, ale No ale to spowodowało, że nie mogę o sobie powiedzieć tak do końca, że jestem stuprocentową aktorką, no bo jestem aktorką, ale bez wykształcenia.
Mhm. No bo jeszcze ta logopedia mnie, bo to są takie dosyć skrajne zainteresowania.
Wiesz co, teoretycznie skrajne, natomiast to się wszystko wiąże ze sobą, bo skończyłam tą filozofię i uważam, że to mi dało fantastyczny grunt chociażby potem do pisania tych moich książek, niektórych poradników, właśnie też o takim podłożu naukowym.
Mhm. Zgoda. Tak.
Dało mi to wiedzę robienia dobrego researchu materiałów naukowych, no bo ta filozofia tego mniej więcej uczy, jak rozpoznać dobre ba- badanie naukowe od złego, jak weryfikować wiedzę płynącą właśnie z uczelni i z książek i to mi się bardzo przydało.
Mhm. Mhm.
Natomiast w krytycznym momencie też pamiętam, zaczęłam pracować, no to była zdecydowanie aktorska strona mojego, moich, moich zawodowych umiejętności. Zaczęłam prowadzić warsztaty teatralne z dziećmi w ośrodkach kultury i wydawało mi się na samym początku, kiedy podjęłam się tego zobowiązania, że to będzie super sprawa, bo będę z dzieciakami tworzyć role, opowiadać im, jak się pracuje na scenie, będziemy właśnie, nie wiem, kreować zupełnie inne światy.
Mhm. Mhm.
Natomiast praktyka okazała się zupełnie inna, zmiażdżyła moje wyobrażenia na temat tej pracy, bo pracowałam z naprawdę świetnymi i bardzo zdolnymi dzieciakami. Natomiast już na castingu zorientowałam się, że większość tych dzieci nie umie mówić. Kompletnie mówi tak niewyraźnie, że ja nie jestem w stanie zrozumieć. Mają tak dzieciaki totalne wady wymowy i to było naprawdę powszechne. I ja, prowadząc te warsztaty teatralne, zaczęłam się głowić nie nad tym, jak my będziemy tą rolę tworzyć i co my zrobimy na tej scenie, jaki ruch sceniczny, tylko ja się głowiłam, jak im pomóc, żeby zaczęły mówić wyraźnie. No i stąd się wzięła jakby ta konieczność studiów i logopedii, dlatego poszłam na studia.
Mhm.
Potem ona mnie wciągnęła tak bardzo i ta praca z właśnie głosem, z wymową okazała się dużo bardziej fascynująca niż prowadzenie warsztatów aktorskich.
Mhm.
Dlatego porzuciłam warsztaty, a zostałam logopedą i od czasu do czasu właśnie pracuję jeszcze na tym gruncie, no bo pochłonęło mnie to, mówiąc szczerze.
Napisałaś książki, jesteś autorką, można powiedzieć tak naprawdę, że chyba pisarką nawet jesteś, bo pierwsza książka powstała przed trzydziestką i to była książka Jak zostać sławną. W ogóle po co ją napisałaś?
Wiesz co, bo lubię pisać. Przez wiele lat pisałam różne rzeczy do szuflady i do tej pory oczywiście większość tego, co piszę, jest do szuflady, chociaż teraz od czasu do czasu publikuję coś na Instagramie i to jest mój taki mały pisarski wentylek na ten czas. Natomiast wreszcie chyba dojrzałam wtedy do tego, żeby stworzyć większą całość, bo bardzo prosto jest napisać małe, krótkie opowiadanie, które ci zajmie godzinę, dzień, trzy.
Mhm. No nie wiem, czy takie proste. Nie każdy potrafi napisać opo- opowiadanie krótkie, proste i jeszcze, żeby było ciekawe.
Wiesz co, no powiem ci tak, mi się wtedy wydawało to proste, bo y, takie rzeczy pisałam. Natomiast wydawało mi się czymś niesłychanie trudnym i skomplikowanym zbudować właśnie fabułę y, książki, która będzie miała trzysta stron, będzie miała ręce, nogi, początek, środek i zakończenie i zrobić taką większą całość. Dlatego oczywiście jak sobie pomyślałam, że to jest trudne, to natychmiast nabrałam ochoty, żeby podjąć tego wyzwania i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Głupio mi się chwalić samej, ale wyszło mi nadspodziewanie dobrze, aż sama jestem do tej pory zaskoczona. Miałam dwa założenia przy tej książce, żeby była lekka, łatwa i przyjemna, żeby się ją łatwo czytało. Chciałam stworzyć taką książkę, która będzie poprawiała ludziom humor. Potem się bardzo szybko okazało, że wówczas została moja książka bestsellerem Empiku, co też było dla mnie niesłychanym wydarzeniem. Sprzedała się w jakiejś maksymalnej ilości egzemplarzy, co było wtedy dla mnie takie trochę no niewyobrażalne, no bo jakby nic mi to nie mówiło. Natomiast potem zaczęły do mnie przychodzić opinie od ludzi na Facebooku wtedy, gdzie niektóre komentarze pamiętam po dziś dzień, bo napisał do mnie pan, mówiąc, że przeczytał moją książkę i jest po prostu absolutnie po prostu dzwoni do mnie z żalem i wyrzutem, że nikt go nie uprzedził, że ta książka właśnie jest jaka jest. Natomiast on wsiadł niczego nieświadomy do autobusu, otworzył książkę, zaczął czytać. Ocknął się dopiero jak ją skończył, jak dwa razy przejechał całą trasę, a wylądował gdzieś na jakiejś pętli autobusowej daleko od domu i to po prostu chamstwo i granda. Natomiast jeszcze mało tego, tak bardzo się śmiał czytając, że wielokrotnie pasażerowie zwracali mu uwagę, że się zachowuje niestosownie. No oczywiście on to pisał żartem, mam nadzieję, że nie miał do mnie takich pretensji, ale jak to czytałam, no to pienia anielskie to mało, co słyszałam w życiu. Bardzo mi to było dla mnie miłe. I tego typu opinie i komentarze do mnie przychodziły. No i to było oczywiście miód na moje serce.
I, i tym samym znalazłaś się w showbiznesie chyba. Jak to jest w ogóle? Stałaś się celebrytką już wtedy? Co to znaczy show biznes? To jest bardziej show czy biznes?
Znaczy ja myślę, że dla wielu osób, które są sprytne, jest to zdecydowanie biznes. Dla całej reszty musi, tak, musi być show.
Pozostaje show. <laughs>
Ja bym strasznie chciała, żeby dla mnie to też był biznes, ale jak to jest do końca, to nie wiem.
Ja tutaj przytoczę na, na potrzeby tej naszej rozmowy y, definicję słowa celebryta. Znalazłam taką definicję autorstwa Daniela Burstina z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, że celebryta to jest osoba znana z tego, że jest znana. Słowo natomiast celebryt nie jest dokładnym synonimem gwiazdy, sławy czy idola. Szukałam słowa celebrytka w takim razie, co to znaczy. Więc jeśli chodzi o celebrytkę, to jest dodatek biżuteryjny, e, inaczej zwany naszyjnikiem gwiazd.
<laughs>
Czy ty jesteś celebrytką? Czy czujesz się celebrytką?
Wiesz co, w tym drugim znaczeniu, jako właśnie jakiś tam dodatek do całego show biznesu, bardzo mi się ta definicja podoba. Absolutnie podpisuję się rękami i nogami. Natomiast ja mam takie wrażenie, że jeszcze tam załóżmy dziesięć piętnaście lat temu, czyli wtedy, kiedy ja przeżywałam taki wybuch popularności w związku z serialem, To hasło znany z tego, że jest znany, było pejoratywne, kojarzyło się źle. Natomiast to się zmieniło, mam wrażenie, na przestrzeni tam iluś lat.
Mhm.
Nagle się okazało, że bycie sławnym, umiejętność zdobycia tej sławy jest czymś, po pierwsze trudnym, po drugie bardzo pożądanym, dostępnym tylko nielicznym. Wreszcie, o czym się przekonało właśnie parę gwiazd, i to już mówię gwiazd z górnej półki, które gdzieś tam zaniedbało to celebryctwo w social mediach, nagle okazało się, że jest dla nich niedostępne.
Mhm.
Można być wybitnym aktorem, muzykiem, nie wiem, tancerzem, a nie jest się celebrytą, bo nikogo to nie interesuje, co ty tam pokazujesz na Instagramie. Więc nagle się okazało, że to się zrobił zawód zupełnie odrębny od bycia super specjalistą w jakiejś dziedzinie. I nie, jakby niekoniecznie jest czymś negatywnym. Myślę, ja zaczęłam w pewnym momencie też sama osobiście cenić moje koleżanki, celebrytki.
Mhm.
Sama do, dotykam bycia na Instagramie, czy na Facebooku, czy w social mediach i widzę, jaki to jest ogrom ciężkiej, naprawdę ciężkiej pracy, jak ogromną wiedzę trzeba mieć na ten temat, jak dużo wysiłku włożyć, żeby stworzyć, czy wszystko jedno, czy posta, czy filmik, czy cokolwiek, żeby to naprawdę zaintrygowało ludzi, zaciekawiło i żeby spowodowało, żeby chcieli na to patrzeć.
Mhm. Mhm.
Jakby w czasach, kiedy ja robiłam, byłam popularna, nie było jeszcze takiej ogromnej ilości wszystkiego wokół, a my w tej chwili mamy zalew celebrytów, zalew super fajnych filmów, super fajnych, nie wiem, podcastów, książek. Każdy może coś produkować i to oczywiście ochoczo robi. I w tym całym gąszczu umieć się przebić ze swoimi jakimiś treściami, wszystko jedno, czy one będą na temat mody, na temat super specjalistycznych praktyk lekarskich, czy też będą na ten temat, co jadłam dzisiaj na śniadanie. No to jest wielka sztuka.
To prawda. Popełniłaś też książki na tematy medyczne. Może tak y, możemy o tym mówić?
No medyczno-zdrowotny właśnie widzisz, to jest, to, to jest jakby dobry, dobry czas był tej mojej filozofii i tych moich zamiłowań różnych medycznych, że w momencie, kiedy sama zetknęłam się z problemem u siebie, to się zaczęło od tego, że jak zaszłam w ciążę, utyłam w tej ciąży z trzydzieści pięć kilo lekko.
Mhm.
Jeszcze w ciąży myślałam sobie, łatwo przyszło, łatwo pójdzie.
Mhm.
Całe życie zdrowo się odżywiałam, przynajmniej tak mi się wydawało i całe życie uprawiałam sporty. W związku z tym jakby wydawało mi się, że jestem na wygranej pozycji, urodzę dziecko, zajmę się sobą i waga mi spadnie w moment.
Mhm. Mhm.
Po roku czasu teoretycznie robienia wszystkiego jak należy, waga była w tym samym miejscu. Ja ważyłam ponad sto kilo. Natomiast oczywiście teraz to się śmieję z tego, ale to jest do tej pory taki trochę śmiech przez łzy, bo mimo ogromnej pracy i wysiłku, który wkładałam w to, żeby zrzucić wagę, waga stała w miejscu.
No i wtedy właśnie, ponieważ nie miałam już co ze sobą robić, to czytałam książki medyczne, prasę medyczną. Byłam zarejestrowana na wszystkich portalach medycznych i polskich, i zagranicznych i czytałam na ten temat. No i odkryłam chorobę, która się nazywa insulinooporność. Oczywiście mówię to trochę żartem, że odkryłam, ale taka jest, taki jest fakt. I w momencie, kiedy odkryłam, że jest taka choroba, yy, zaczęłam jakby postępować zgodnie z zaleceniami przy tego typu zaburzeniach metabolicznych.
Mhm.
Zupełnym przypadkiem trafiłam na super specjalistę, który tą chorobę o dziwo znał, więc dorzucił mi do niej leki i zaczęłam chudnąć. Natomiast dopiero po jakimś czasie, kiedy zaczęłam o tej insulinooporności mówić głośno wszem i wobec, właśnie napisałam tą książkę pierwszą, czyli Jak schudnąć, gdy dieta nie działa, okazało się, że to nie była przypadłość, która trafiła tylko i wyłącznie mnie. Jest to choroba cywilizacyjna, która po prostu jest coraz bardziej popularna w naszym społeczeństwie i wynika z tego, w jakim środowisku żyjemy i co jemy. I jednocześnie wtedy przekonałam się, że lekarze jej nie diagnozują prawdopodobnie nie dlatego, że są głąbami, jak w skrytości ducha wówczas myślałam, ale dlatego, że insulinooporności nie ma na liście chorób N F Z-u, dlatego lekarze nie zlecają badań, żeby ją diagnozować i żeby potem ją leczyć. Potem nawet zaczęłam współpracować i ze Stowarzyszeniem Diabetologów Polskich i pracowałam w komisji parlamentarnej, żeby po pierwsze refundować leki, a po drugie, żeby jakby włączyć tą insulinooporność w jakby profilaktykę przed cukrzycą, żeby faktycznie tą chorobę, żeby ta choroba była diagnozowana, rozpoznawana i leczona.
Mhm. Mhm.
Połowiczny sukces odniosłam, bo do tej pory nie ma jej na liście leków, na liście chorób N F Z-owskich, ale z drugiej strony udało mi się zrobić tak wielki szum medialny, właśnie pisząc te książki, tak nagłaśniać ten problem, że lekarze, to znowu mówię z przekąsem, śmiali się, że jak przychodziły do nich dziewczyny z prośbą o konkretne badania, żeby im zrobić, żeby jakby wykluczyć albo potwierdzić tą insulinooporność, to nazywali tą chorobę właśnie celebrycką.
Mhm. Mhm.
O, nas naczytała się pani w internecie, pewnie słyszała pani tą powierzę.
Mhm.
No ale dzięki temu y, rzesza kobiet już o tym wie, y, choroba jest diagnozowana, choroba jest leczona i niekoniecznie dziewczyny muszą zmagać się z y, otyłością, która kompletnie nie chce zniknąć. Wymaga oczywiście ta insulinooporność zmiany totalnie stylu życia i zupełnie jakby innego podejścia do jedzenia, ale daje to szansę i furtkę, żeby wyglądać normalnie, żyć normalnie, a przede wszystkim, co jest najważniejsze było dla mnie, nie powoduje powikłań chorobowych, nie doprowadza do cukrzycy i innych chorób autoimmunologicznych, cywilizacyjnych, chociażby raka.
Mhm. Mhm.
Pisałam na ten temat trzy książki, licząc na to, że wpłynę na jakieś chociaż moje najbliższe otoczenie, nękam moją własną córkę, no bo tak na dobrą sprawę remedium na insulinooporność jest Dieta właściwa, czyli jedzenie dużej ilości warzyw i owoców.
Tak. Mhm.
I to jest główna podstawa. No i oczywiście ruch.
Mhm, mhm.
Czyli to wszystko, co my mieliśmy jeszcze my, mówię ja, w latach siedemdziesiątych, czyli zabawy na podwórku, trzepak i jedzenie szczawiu z ogródków sąsiadów, no to jest właściwie to, co jest potrzebne naszym dzieciom.
Ale słodycze całkowicie skreślamy?
Wiesz co, no jeżeli jest się już chorym, tak jak ja, to ja niestety skreśliłam i słodycze i w ogóle węglowodany, bo ja nie jem chleba, makaronu.
U dzieci. Ma-, myślałam o dzieciach.
Wiesz co, no dzie- dzieci niech jedzą węglowodany, ale słodycze niech jedzą w ograniczonej ilości.
Mhm.
No i ja na przykład bardzo zwracam uwagę, co je moja córka. Nie kupuję w ogóle żywności przetworzonej, no bo według mnie to jest przyczyna wszelkiego zła. Nie kontrolujemy tego, co wrzuci do jedzenia producent i kupując chipsy nawet nie wiemy, jak dużo cukru jest tam dosypane do tej mieszanki, czy soli, nie?
Mm. Mm, mhm. Jaką jesteś mamą?
Wczoraj był, yy, było święto mojej córki, byłam cudowną mamą, bo zaprowadziłam jej do, ją do Smyka i kupiłam mnóstwo prezentów, natomiast już dzisiaj z samego rana byłam matką obrzydliwą i fatalną, ponieważ żądałam, żeby wstała i poszła grzecznie do przedszkola. Więc jestem matką różną.
No właśnie, wczoraj był Dzień Dziecka, dlatego cię zapytałam. Helenka mówi, mamo, ja chcę lizaka. To mówisz, jakiego lizaka? Nie, nie jemy, u nas się nie je lizaków.
Niestety jestem taką mamą, tak.
<laughs> Jesteś taką...
Niestety jestem taką mamą, która katuje dziecko i każe pić wodę do obiadu. Coca-Colę może jej kupiłam ze dwa czy trzy razy w życiu, ale to ewidentnie dlatego, żeby ją przekupić albo się do czegoś podlizać. Nie kupuję żadnych słodkich napojów, nie kupuję słodyczy, nie mam nawet cukru w domu, więc to moje biedne dziecko, jak chce zjeść naleśnika, to nie może sobie posłodzić śmietanki nawet. Jedyne, co mam i co od czasu do czasu jej daję, to jest miód i syrop klonowy.
No właśnie chciałam zapytać o, grze- o grzechy, o jakieś małe grzechy.
Znaczy, wiesz co, to ja grzeszę ciemną czekoladą <laughs> dziewięćdziesiąt procent. Jest świetna do grzeszenia, bo nie da się jej zbyt dużo zjeść, aczkolwiek wygląda jak czekolada, nie?
Wiem, wiem.
Po jednym kawałku już cię wykręca. Ale takim poważniejszym grzechem to są daktyle dla mnie, które uwielbiam i faktycznie mają w sobie tą słodycz.
Mhm.
I jeżeli już chcę tak po bandzie pojechać wbrew wszystkim moim zasadom, to jem te daktyle.
Więcej możecie poczytać w książkach Ani i to są książki pod tytułem Jak jeść, by nie tyć i nie chorować, Insulino właśnie oporność i co dalej. I trzecia książka Jak schudnąć, gdy dieta nie działa.
Nie wystarczy być na diecie i nie wystarczy uprawiać ruch i sport, żeby schudnąć. Czasami ja się przekonałam, że za dużo ruchu i za dużo sportu również na przykład ten proces może spowolnić albo zatrzymać. Szokiem było dla mnie, jak się zaczęłam edukować w tej dziedzinie, że brak na przykład snu może spowodować, że przestaniemy chudnąć. Zaczęłam od tego czasu zwracać uwagę i prowadzić tak zwaną higienę snu, czyli spać osiem godzin, zasypiać o określonej godzinie, o określonej godzinie się budzić.
Hmm.
I to są, to jest dużo takich drobnych rzeczy, które możemy zmienić w swoim życiu, żeby ułatwić proces odchudzania.
Potem się okazało, że ciągle dziewczyny mnie pytały o tą insulinooporność i dlatego powstała druga książka.
Mhm.
Natomiast trzecia książka jest jeszcze większym rozszerzeniem tego tematu, no abstrahując i wychodząc od takich przykrych rzeczy, ja zdrowo się odżywiając i przerzucając się głównie na warzywa i na owoce, odkryłam rzecz zdumiewającą, mianowicie zaczęłam piękniej wyglądać, nie używając kremów, nie stosując medycyny estetycznej, zniknął mi chociażby celulit, a potem się okazało, że to jest właśnie to zbawienne działanie właśnie diety i tego, co jemy. Ja odrzuciłam totalnie żywność przetworzoną i efekt tego właśnie w wyglądzie, w jakości skóry, w jakości mojego życia jest niebywały. No i na ten temat pisałam trzecią książkę już.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Jednocześnie gratuluję, że jesteś tą celebrytką, wykorzystujesz ten fakt do tego, żeby promować wiedzę na temat insulinooporności. To jest, uważam, bardzo cenne. No nie każdy to potrafi wykorzystać.
Wiesz co, może nie każdy ma jakieś przykre doświadczenia na swoim koncie, o których może opowiadać i oby oczywiście było jak tego jak najmniej i abyśmy patrzyli na tych celebrytów, jak po prostu sobie żyją fantastycznie, jeżdżą w egzotyczne miejsca prywatnymi samolotami, bo to też ma swój urok.
Mm. Bardzo ci dziękuję, Ania, za rozmowę.
Bardzo dziękuję, że mogłam tutaj być z tobą.